Hejka, witajcie w pierwszym odcinku z gry BedWars.
Witamy, witamy. Jesteśmy na serwerze CraftBlock i zapraszamy do oglądania.
Tak. Tak. O, jeszcze mamy piękną świąteczną mapkę.
O, to jest ta mapa!
Tak, tak, tak. A z tej okazji, że dzisiaj mamy taką fajną datę, pierwszy, pierwszy dwa tysiące dwudziesty szósty, chciałybyśmy Wam życzyć wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze.
Jeju.
Dużo szczęścia, radości i co tylko sobie wymarzycie. No i oczywiście, żebyście nas oglądali.
<laughs> Dużo szczęścia. Oj, dużo, dużo szczęścia.
Dobra. Tak, i życzcie nam szczęścia.
<laughs> Tak, w tej sytuacji na pewno.
Jezu, przyda się. Jeju, ja tak się stresuję.
Nie, spokojnie, spokojnie.
Matko. <laughs>
<laughs> O, zielony do nas idzie.
O, masz. Jejku, a ja jeszcze nawet na diamenty nie doszłam.
<laughs> Dobra, spokojnie, nie wiem, może jakoś uda się kryzys zażegnać. A, spadł.
Dobra.
Mi się wydaje, bynajmniej.
O! Bucha!
To chyba u zielonych, wiesz?
A, niebieski. Tak?
Tak, tak. Tak, tak, tak.
Jejku, kochany, dobra. Aqua też gdzieś tam daleko poszedł. Dobra, jeden tu stoi, czai się na <laughs> diamenty moje.
<laughs> O, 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 aqua, aqua, aqua. Taki szybki.
Leci? Przecież on dopiero stał na wyspie. Jak on tak?
Kurde, postawiłam se bloka, ajajaj.
I co, spadłaś?
Tak, bo chciałam skoczyć, ale to było daleko, wiesz? I ja sobie postawiłam jeszcze bloka przed mordą i...
I czekaj, bo ja też patrzę. Na zielonych, matko.
Tych, tych...
A bo oni mają tylko wełną. To w sumie można iść najpierw do Aquy. Nie?
To możemy pójść.
Bo widzę, zielony dał sobie spokój.
Tak.
<gasps> Mnie wystraszyłaś.
A, spokojnie.
Dobra, ja sobie zbrojkę już kupiłam, bo ja jestem lama i zaraz mnie zbiją.
Dobrze.
O, idzie Aqua.
E,
O, la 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 la. Parówo. O Jezu. <laughs> Przecież to przechodzi, kurwa, lud.
Uważaj!
No patrz, co za...
No widzisz? Spokojnie już leży.
Jejku, mnie to tak denerwuje.
Wiem.
Jak mi ktoś przed mordą postawia klocka. Boże, jeszcze jak to brzmi. Niszcz, niszcz tej parówie, bo
<laughs>
mnie chuj szczeli. O, jeszcze spadłam. Ja pierdzielę. <laughs> Miałam złoto i żelazo, ukradłam i uciekałam i spadłam na ryj.
Z tym całym żelazem?
Ta. I, i ze złotem.
O, no to brawo. <laughs>
O, matko.
To jest najlepsze, że zieloni jeszcze żyją.
Wiem. No i łóżko mają.
Właśnie to jest, to jest właśnie bardzo, bardzo dziwne.
No i zost- został jeden aqua, nie? O, właśnie zielony będzie do nas szłyć. Bo widziałam go, jak się czai na tym. To dawaj teraz do zielonego.
Odsuń się.
Czy może tego aquę? Ten aqua uciekł do tamtej drużyny, nie?
No on poszedł zabić dwóch białych, ale ja nie wiem teraz, czy on dalej tam siedzi, czy co on robi.
Chyba tak, bo ja go nie widziałam, jak y, ten.
Czy kupiłam drugi kamienny mieczyk, to już jest w ogóle hit, hit. Jak coś, to możemy iść do zielonych, nie?
No, spróbujemy, no co?
Pewnie.
Nie? Przyjdzie, to przyjdzie, no Boże. Wiesz co, ja włączę trapa, okej?
Okej.
To będziemy miały czas, żeby ten szybko wrócić. O, właśnie idzie aqua.
Dobra.
Jest, jest, no.
Czekaj, bo mi się włączyła pułapka.
Aha, i nie widzisz?
Nic kompletnie nie widzę.
Czekaj, wezmę firebola. O, już możesz sobie ten zbrojkę kupić jak coś.
O, jasny gwint.
Aj, parówa się utrzyma. <laughs>
Ja.
Weź, masz, kupuj sobie. Leci T N T. Je jabłuszko.
No, mu musiałeś, musiałeś. Dobra, no to my idziemy na zielonych, no co, co mamy zrobić?
Mhm, ja tylko wezmę ten. No i patrz, co Jezu. Yeah. Jesus, tak w nowym roku, kolego. Tak się nie...
Ale to jest właśnie bez sensu, bo on przyszedł, zniszczył łóżko tylko i wiesz, i poleciał, nie?
Aha.
Bardzo dużo sensu to miało, ale no spoko.
Eee, tam. Dobra. Masz zbrojkę? Masz. Dobra.
Mam.
Dobra. To... To come on.
Zniszczyłam trapa, także fajnie.
Dobra.
<gasps> Myślałam, że spadłaś.
O, oj!
Iu, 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 iu.
<laughs>
La, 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 la. O, chowam, chowam rzeczy, bo mam dużo.
Chowaj, chowaj.
<laughs> Mam diamenta.
<laughs> Jeszcze został nie, niebieski.
Tak.
Różowy.
Tak. Wiesz co, ja pójdę pod jaksy po cichutku. A, bo czy... Oj nie, niebieski idzie tam.
A co niebieskie ma w ogóle na łóżku?
E, szkło.
No to świetnie, to po co ja kupiłam T N T?
A przyda się, no bo... Boże.
Znaczy w każdej chwili, wiesz, mogę zniszczyć szkło i postawić T N T. Czekaj, ja pójdę po ich diamenty, co?
No właśnie, ja też chciałam, ale tam niebieski szedł.
Mam cztery. To dwa zrobić.
E, ja mam jeszcze jednego.
Ale to akurat nie wiem, bo ja już wiem.
Oj. A masz jakieś żelazo, bo bym kupiła kilof i siekierę w razie czego.
E, masz dwadzieścia dwa?
Dobra, dzięki. E, kupiłaś sobie mieczyk żelazny?
Tak, mam.
Dobra. Jabłuszka masz?
Nie, nie, nie mam.
To weź sobie kup. Czekaj, już ci daję złotko.
Nie, nie stać takie rzeczy.
Już ci daję. No, już mówię, już ci daję. Masz.
Ej, niebieski.
Niebieski! Masz. <laughs> O, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Violeta, jedz jabłuszko.
Tak, spanikowała. No dobra, no to chodź, no co.
No, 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 dobra.
Myślał, że jak mi zabuduje tu, to... Firebola ma pewnie, co nie? Czy nie?
Ta.
Masz tego firebola, czy nie? O, różowej im kopię. Już nie kopię.
Uh! Ale musiał w tej chwili uciec. Spadam!
Wiedziałam, że będzie fireball.
Matko, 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 matko. <laughs> Boże.
No nie! <laughs>
<laughs> No, także tak.
Cholera.
Tym pięknym, miłym akcentem kończymy nasz pierwszy odcinek. Pamiętajcie, dawajcie łapki w górę i komentujcie.
Jeżeli wam się spodoba, tym bardziej.
Bajo!
E, bajo!
Tak. Bajo!